Po co w ogóle używać map myśli? To jest też temat właściwie dłuższy i na oddzielny kurs. Natomiast jak już człowiek myśli i mu się coś takiego zdarzy, to zdecydowanie lepiej zapamiętuje to, czego chciałby się nauczyć, w momencie, kiedy odzwierciedla działanie mózgu. Jak masz kartkę papieru i na niej jest mnóstwo tekstu, na którym jest mnóstwo ciąg liter, który się zlewa w jedną całość, to tak naprawdę to nie wykorzystuje żadnego zmysłu kompletnie. A teraz spójrz na wszystko, co wkoło ciebie jest, co ciebie otacza. Zobaczysz tam mnóstwo ciekawych pewnie rzeczy. Być może poczujesz też dotyk podłogi albo fotela, zależy na czym siedzisz albo leżysz. I zobaczysz, że przecież wykorzystujesz mnóstwo zmysłów. Więc w momencie, kiedy chcesz coś lepiej zapamiętać, to zdecydowanie bardziej to się utrwali w twojej głowie, jeżeli do tego wykorzystasz zmysły i sposób ułożenia pewnych elementów dokładnie tak, jak się to dzieje w mózgu, czyli za pomocą połączeń. Więc za chwilę pokażę Ci, w jaki sposób możesz wykorzystywać program XMind do tego, żeby budować mapy myśli. XMind jest jednym z najlepszych programów właśnie do tworzenia map myśli. Natomiast dlaczego takie mapy myśli nie robić na kartce papieru, a robić to na komputerze? Też z prostego powodu, bo jak na kartce papieru coś narysujesz, tego już nie można zmienić. A w programie komputerowym, jeżeli coś masz już przygotowane, można to potem łatwo modyfikować, co szczególnie jest przydatne w momencie, kiedy planujesz i budujesz plan na przykład na najbliższe lata, bo w ten sposób się można jeszcze lepiej nauczyć. No to zaczynamy. Żeby w ogóle pokazać, w jaki sposób nawigować po tworzącej się mapy myśli i też przypisywać etykiety, opisywać elementy, no to taką mapę myśli trzeba w ogóle stworzyć. Po odpaleniu się programu XMind, no wygląda właśnie tak. Na razie tutaj za dużo nie widać, bo całość jest pusta. Więc, żeby stworzyć nową mapę myśli, wystarczy wybrać File, New, jeszcze raz New i w tym momencie już pojawiła się mapa myśli. Natomiast dobrym nawykiem też jest zaraz po utworzeniu nawet pustego dokumentu zapisać go, bo co zapisane, to nie ucieknie. I będzie to mapa myśli dotycząca Manfreda. Więc już jest zapisana i w tym momencie nawet gdyby coś poszło nie tak, mamy już na dysku taką mapę myśli zapisaną. Teraz, żeby, no mamy już tutaj pewien centralny element, no ale nie chcemy, żeby się tak nazywał, tylko chcemy, żeby się nazywał Manfred. Więc wystarczy, że go zaznaczymy, ten element, i zaczniemy na klawiaturze pisać. I natychmiast powoduje to, że napisuje się tekst, który już tam był utworzony wcześniej. Więc wpisujemy tutaj Manfred i już, gotowe. Teraz w taki sposób mamy utworzony już centralny element. Chcemy natomiast, żeby dochodziły tutaj kolejne gałęzie w bok, więc klikamy tabulator i w ten sposób mamy już utworzoną jedną gałąź, w której chcemy napisać nieco o ulubionych zajęciach Manfreda. Więc zaczynamy pisać, tak samo jak w poprzedniej gałęzi.
No, tylko tutaj okazuje się, że jest pewna literówka. Jeżeli w tym momencie zaczniemy pisać od nowa, no to napiszemy to, co było. Więc kliknę teraz Escape, żeby anulować to, co napisałem. A po wciśnięciu klawisza F2 przechodzimy też do trybu edycji, ale tego to nie będzie napisane. I teraz można spokojnie poprawić literówkę, która tutaj jest. Żeby z kolei stworzyć jeszcze jedną gałąź po tą, która teraz jest zaznaczona, czyli w ulubionych zajęciach Manfreda, wciskamy tabulator i mamy już kolejny poziom gałęzi. Ulubionym zajęciem Manfreda jest piłka nożna. Enter, żeby zatwierdzić. A dodatkowo Manfred bardzo lubi grać w bierki. Więc też wciskam klawisz Enter, żeby na tym samym poziomie w gałęzi ulubione zajęcia pojawiła się jeszcze jedna gałąź, jeszcze jeden element. I nazwę go bierki. Natomiast Manfred, kiedy gra w bierki, zamyka się w pokoju i gra sam, więc byłoby też warto o tym wspomnieć. Więc wcisnę tabulator i opiszę to, w jaki sposób Manfred <laughs> gra w bierki. Czyli zamyka się w pokoju. Enter. Czyli mamy już podstawowe, wiemy już, jakie są podstawowe zajęcia Manfreda, co on lubi w życiu robić, ale są też inne rzeczy, które Manfred lubi robić, więc klikamy na ulubione zajęcia. Żeby przejść poziom niżej i się zagłębić i tutaj na tym poziomie wstawić, klikamy tabulator. I oprócz tego, że Manfred gra piłkę nożną oraz uwielbia grać w bierki, to lubi też patrzeć w słońce. Standardowo klawisz, literka nie działa, więc na razie nie wpisuję. Pokażę Ci później, w jaki sposób można zrobić, żeby nie zadziałało. Oprócz tego, że Manfred lubi grać bierki, patrzeć w słońce i grać piłkę nożną, lubi też przesiadywać na werandzie, więc to piszemy. Chodzi oczywiście o miejsce. Enter i przesiadywanie na werandzie należy też do jego codziennych zajęć. Oprócz tego, że Manfred ma swoje ulubione zajęcia, Manfred ma też rodzinę. Więc w tym momencie zaznaczamy sobie Manfreda, wciśniemy Enter i możemy napisać, że Manfred ma też przecież rodzinę. Oprócz rodziny i ulubionych zajęć, Manfred ma też swoją pracę. Więc żeby stworzyć gałąź na tym samym poziomie, klikamy znowu Enter. Możemy natychmiast napisać, że Manfred ma też swoją pracę. A teraz tabulator, żeby przejść w bok. Manfred w swojej pracy bardzo ją lubi, natomiast chce pracować jak najmniej. Więc napiszmy to.
Enter. Oprócz tego, że chcę pracować jak najmniej, chcę być w tej pracy jak najbardziej efektywny, czyli chcę zarabiać jak najmniejszym nakładem pracy coraz więcej. Czyli wcisnę tutaj teraz klawisz Enter i napiszę, że Manfred chce zarabiać więcej. Oprócz tego, że Manfred w swojej pracy chce zarabiać tyle właśnie, ile chce zarabiać, do tego jeszcze ma przecież swoich pracowników. Więc znowu wcisnę Enter i napiszę, że ma pracowników. W ten oto sposób można właśnie nawigować po mapie myśli, można strzałkami się po niej przesuwać, bo jest to szybsze niż myszką, jeżeli cały czas mamy ręce na klawiaturze. O samej myszce i w sposób, w jaki można jeszcze szybciej pewne elementy przesuwać, będzie później. Z kolei mając już taką mapę myśli wstępnie gotową, no teraz można przecież jeszcze pewne elementy dodać do tej mapy, do niektórych gałęzi, bo chcemy na przykład już patrząc na mapę myśli zauważyć, że Manfred gra w piłkę nożną od 5 lat. Więc klikam guzik F3, a teraz Escape, żeby anulować. Jest to równoważne temu, jakby kliknąć tutaj na Modify i Label. No na klawiaturze jest to po prostu szybsze, więc wcisnę F3 i napiszę, że od 5 lat. I patrzę na taką mapę myśli, od razu widać, że Manfred od 5 lat gra w piłkę nożną. Do tego jeszcze byłoby dobrze wiedzieć, od ilu lat Manfred patrzy w słońce. Więc wcisnę klawisz F3 i napiszę, że od 2 lat. Enter. I w taki sposób możesz właśnie opisywać elementy mapy myśli, modyfikować bardzo łatwo, dzięki czemu taką mapę myśli można używać wielokrotnie, na przykład jako szablony i bez problemu zmieniać dowolne elementy. I najlepiej potem już, jak już taka mapa myśli jest gotowa, wydrukować ją sobie. To tyle, jeśli chodzi o sam element opisywania. Do tego jeszcze można dodawać notatki, które nie będą widoczne natychmiast tutaj w gałęzi, ale jak sobie wybierzemy na przykład tutaj, bo chcemy napisać coś więcej o Manfredzie, wciskamy F4, co znaczyłoby tyle samo, jakby tutaj wybrać właśnie notatki. F4 i możemy tutaj pisać notatki o Manfredzie. I wtedy pojawia się to jako dodatkowy przycisk. Kiedy go wybierzemy, pojawiają się właśnie te notatki. Możemy też to zrobić w taki sposób, żeby te notatki były cały czas widoczne poniżej. Wybieramy tutaj View, Notes. I wtedy cały czas tutaj, kiedy wybierzemy dowolny element, to pojawiają się też pod spodem notatki o tym elemencie. No ale żeby nie zajmowało miejsca, to po prostu w tym momencie zamknę.